Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Minecrafta na serwerze e, Hide and Seek. Jest dzisiaj ze mną Okejek.
Cześć.
Hej, hello. <laughs> A, szukającym jesteś!
No, no ktoś wyszedł z areny, ja jestem szukający.
Ki, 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 ki. Haha.
Ej, to jest serwer Trollcraft.
O, właśnie.
E, I P serwera będzie w opisie i to jest serwer na wersję jeden siedem dwa.
Czemu jeden siedem dwa?
No, jeden osiem też.
<laughs> Okej, jeśli byś mnie nie zobaczył, to będę się śmiał.
A czym jesteś?
Szkłem.
Mm.
W budyneczku.
To zobacz w odcinku, czy mnie okłamałeś.
Cicho, w bud- w, <laughs> no zobaczysz, w budynku. I cały czas mi się pi... Jesteś w złym punkcie, jesteś widoczny. Aha, wciąż jesteś widoczny, przepraszam, pomyłka.
O.
O, jeny. Nie, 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 nie. Nie, spadłem! Czemu?
Nie ma cię w żadnym domku.
W jakimś domku jestem. Czekaj, pójdę ci pomóc. Hmm, hmm. Na jakimś drewienku tu co lata.
A w jakim domku jesteś jak dokładnie? To kogoś innego złap.
Czekaj, poszukam cię. Hmm. Latam se po co... O, widzę okejka! Za tobą! <laughs> Ej, poczekaj, poczekaj.
Ej, stój! I ja tak stanę obok ciebie i spróbuję cię dogonić. Gdzie ty jesteś?
Ej, no, mówię.
Ty, drewno! Drewno! Ty chyba nie jesteś drewnem.
Ej, czekaj. No nie, jestem szkłem, mówię ci. Hmm. Gdzie ty żeś poleciał? Chyba tu. Kurczę.
Gdzie ty jesteś?
Nie, tu cię nie ma.
Bo ja jestem na spawnie.
Okej, na spawnie to ja cię, to czekaj, to ja cię poszukam. O, okej, stój, stój, stój!
Mhm.
Nie zabijaj, nie zabijaj! O, nie zabijaj, pokażę ci coś.
Dobra. Tylko szybko, bo tutaj jest gościu.
Dobra.
A raczej gościuwa. To ty...
Czekaj.
To...
<laughs>
Ja nie mogę cię bić! Gdzie, gdzie jesteś?
No nie!
<laughs>
To teraz na ten, na Wiking. Chodź.
Na Wiking? Gdzie to jest?
Ostatnia ręka.
Ostatnia? Aha, tutaj.
Nie ostatnia w odcinku, tylko ten. Taka po prostu ostatnia na, tam, gdzie się wchodzi.
Ostateczna.
Na tabliczkach.
Jest!
Jestem koblem, a ty?
Ja jestem blokiem tego, węgla.
Ty chodź tu, gdzie ty jesteś? Ty? A ja jestem cobblestone'em.
Ja jestem tam, gdzie byłem. I... A nie, bo to przecież...
Tutaj są dwa blo- y, ten, dwa te stony z węglem.
O ku...
<gasps> Szukający mnie znalazł.
Oj, obok mnie szukający jakiś. Się zrespił. Ej, okej, stój! Stój, stój!
Nie!
<laughs>
Hmm. To mnie nie znajdzie.
Tak? A mnie szukający nie znalazł.
<laughs> Serio?
No.
Mhm.
O, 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 o! Dobra. Ej, nie widzi mnie! Jestem, jest, ej, jestem na tym, na, na jestem, no, blokiem węgla na craftingu sobie stoję. <laughs>
A ja jestem w murze.
Sobie na craftingu stoję. Nie bij!
Kurde, zapomniałem kilaury włączyć.
Czego?
Kilaury.
O ty cheaterze! O chop.
Przepraszam, paczki cheatów Huzuni.
A nie, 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 nie. A ucieczka! O, jakiś gościu. <laughs> Ej, jakiś gościu, nie? Jakiś szukający? Znalazł tego. Znalazł, y, to był chyba, no, lód, nie? Blok lodu. Ja sobie tak, y, zanim sobie ten, y, sobie, y, oni wybiegali z tego domku takiego, nie? A ja sobie wbiegłem do tego domku. Rozumiesz?
A ja będę sam naprzeciwko doniczki. Nie wiem, czy to wypali, ale okej.
Pamiętasz, co byłeś na tym? Na dachu?
Znaczy... Ale ja ten, wskoczyłem parkurem, bo był taki mur i było można sobie po nim chodzić.
No wiem, już tam wchodzę.
Yy, choinka, wskoczyłem na choinkę, a z choinki było...
Ała! No nie!
Ty, a z choinki było można na domek.
Jaki gościu! Gościu, no nie!
Ej, Krix.
Co?
Yy, a z tej choinki było można na domek wskoczyć.
No wiem, że tam na pewno jakoś się można. Ale mnie gościu znalazł.
No.
Mnie gościu zabił.
Wiem. A zrobię screenshota?
Dobra! Będzie na odcinek.
Nie, ja nie nagrywam przecież.
No to co? To mi podeślesz, nie?
Nie.
O ty chamie.
<laughs> Bo mam kobel na głowie.
Dobra, mówisz, że jesteś przy, przy murze gdzieś.
<laughs> Jedno z... Ty, ale głupia, zdjęła zbroję i lata z diaksowym mieczem.
E? Hmm, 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 hmm.
<laughs> Ale głupia. Ty, i założyła zbroję.
Ty widzisz gość, jaką coś z...
No gościowa nie miała zbroi, nie? Zacząłem ją atakować, że nagle zbroja jej się pojawiła. Cheaterka.
U.
Zgłaszasz takich ludzi.
Tak. Sam się zgłoś za cheatowanie, wiesz?
Nie, nie, ja nie mam Huzuni teraz.
No, nie masz. Ale miałeś.
Mam je nadal, lecz go nie uruchamiam. Ty, ty, ty głupia Ania Yt. Nie jesteś Yt, my jesteśmy Yt. Spadaj, ty głupia Ania.
No właśnie, trzeba zmienić nick na yt.
Ty znowu zdjęła zbroję, jest cała goła, o fuj.
Dobra, gdzie ty jesteś?
No byłam w takim zamku i już nie jestem.
Ty. Nie, wygracie.
Nie wiem, ja będę sobie ukrywającym się, nawet że jestem szukającym, to, to, to ja się będę ukrywał.
Serio? Serio jesteś szukającym?
Na kim?
<laughs> Znaleźli cię?
Nie.
No to czemu jesteś niby szukającym? Mówisz, że jesteś szukającym.
Bo jestem szukającym, bo mnie znaleźli, a raczej mnie zabili, bo ja sam sobie latałem po mapie.
Hmm, no to kurde, gdzie jest...
Bo nie było nigdzie miejsca na kobel.
Gdzie jest ostatni gościu?
Nie wiem.
Ja ciebie, dobrze się skrył, nie powiem.
Nie wiem, ja się kryję. <laughs>
No to w końcu jesteś kim?
No mówię, że jestem szukającym, tylko że udaję ukrywającego.
Co?
Aś, ty nie rozumiesz, już ci nic nie mówię.
Nie wiem, nie.
Ty tutaj była taka dziurwa fajna i mogłem się w niej schować. Taka fajna dziurwa.
When. Wow, wow. No i wygrał.
No. No, no, no.
No to może chodź wbijam na kuchnię.
Nie, bo grają.
A, rzeczywiście.
Ale możemy na Wikinga. Jeszcze raz.
Nie, na mrocz. Nie, na mróz, przepraszam. Albo stację.
Dobra, na stację. Na jaką stację kolejową czy jak? Czy kurde, zamknęli nas? We więzieniu jesteśmy. Patrz, ciemno, jasno, ciemno, jasno.
O, widzicie? Jak coś to mam ten. Eee...
Widzisz, że jest ciemno jak niszczę?
Nie, jest normalnie.
Ja widzę.
<laughs> Haha, rzeczywiście. Jak się rozwala, to jest tak.
Przez chwilę ciemno jest.
No.
O, trzydzieści sekund. Już zaraz będzie. Jak coś...
Były tylko dwie osoby, ja bym musiał szukać, a ty się ukrywać. Lub na odwrót.
Obym nie był szukającym.
To byśmy nie wygrali.
Obym nie był szukającym. Obym nie był szukającym.
Ja wstawiam, że nie będziesz. Ale głównie jest.
No ja...
Uuu.
A, i sorry ludzie.
Patrzcie jaki par... No nie.
Dobra, nagrywamy okejka. Dawaj, dawaj. A, i sorry ludzie za to, że nie było Eurotracka, ale jest.
Uuu.
Jestem szuka... Uuu, tu można wylecieć.
Jesteś szukającym?
E, nie. Jestem ukrywający.
A.
I sorry, że nie było Eurotracka, ale nie mieliśmy tak za bardzo czasu, żeby nagrać.
Jakiś... A jak nagrywaliśmy, to był taki mały kopał, bo mi co chwilę neta wywalało. Bo nie tylko ja używałem wtedy akurat.
No.
Hmm, dziura w podłodze.
Bo taki... Bo taki...
Czym jesteś?
Aaaa! Jestem liśćmi. Tak? Czym jestem? Tropikalne liście.
Ty to biegłeś obok mnie, bo ja jestem drewnem z tego, yy, z sosny.
A ja...
Jest dziura, jest podłoga z sosny i sobie mogę ten, tak się w niej ukryć.
Ja... Je... Eee, nie, widzisz taki statek, jakby, nie? Na tym, na lodzie?
Nie? Ale widzę szukającego i próbuję mnie znaleźć. Bo ja jestem w podłodze.
Wodze mówisz, że jesteś. Czekaj się, ja się tu ukryję. Jeśli mnie zobaczy, to...
Ej, idzie tu. Próbuję tutaj dojść, nie wiem, tak łazi pode mną.
A ty jesteś na, w tym środkowym takim królestwie?
Jest taki domek, nie? I są schodki na dół, jest taki, taki balkon.
O kur...
I są takie dwie dziury.
Nie, czemu nie mogę się schować?
Kwarc i tak dalej.
Czemu? Aha. Ej, na dywanie nie można, nie?
Jest akurat droga z ten. Fajnie podłoga ze sosno, sosnowego drewna, a ja jestem sosnowym drewnem.
Hmm?
No i się w to wtopiłem, tak. Tylko że jedna dziurka jest pusta i tak może trochę mnie podejrzewać.
U, co to? A nie chciałam tego. U. Hmm, dobra.
<laughs> Patrz co pisze, pisze ta, co szuka.
<laughs> Czekaj, pomogę jej, pomogę jej. Nie, nie mogę tam doskoczyć. Mm. Hello! Ej, szukająca! La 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 la. <laughs> O Boże, okej, jak zobaczysz to na odcinku. Goni mnie cały czas.
Czekaj!
<laughs> Ja sobie w kółko latam na tym jeziorze.
W jakim jeziorze?
No takie, nie na jeziorze, tylko na lodzie takie są na dole.
<laughs>
<laughs> Widzisz mnie?
Nie! Bo ja jestem w dziurze w podłodze. Jestem przy jakimś budynku.
La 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 la. Oła, uderzyła mnie.
<laughs> Za chwilę chyba nie wygrasz.
O, już... Spokojnie zobaczyć.
Szkoda, że ja mam chodzenie, bym miał w ten kamerę i bym mógł sobie latać jak ten. W sensie jest taka kamera, jak się umrze, nie? Co mi mówiłeś?
Ale w jeden sześć.
I ten, jak sobie tak mogę latać, patrzeć.
O! Już kolejny!
Ty nade mną ktoś przebiegł takim mostkiem czy czymś i mnie nie zauważył.
Ała, biją mnie. Ja cały czas się, ja cały czas sobie biegam wokół takiego tego na środku, nie? I nie, jeszcze mnie nie złapali.
A widzisz jaki domek z tego, z wełny i glows, nie glowstona, tylko tego, kwarcu?
Ale gdzie?
No taki biały.
A! Znowu mnie złapali. Ale gdzie? Nie wiem, nie widzę.
Domek wielki.
Nie wiem.
Ma drzewo i na tym drzewie są takie arbuzy. Jest takie morze, nie? Tak, taki jest lód zamarznięty.
No, to ja tam się gonię właśnie z gościami. Ja tam sobie...
Ale to jest taki jakby willi tutaj.
Jakbyś mnie widział, to by było fajnie.
Taki domek jest. No nie, i nie mogę wejść w moją kampę.
Ej, zabili mnie! Nie, wysiedli! No nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Bo każdy szukający jest taki głupi, że nie umie parkura. Tyle powiem. Wow!
Nie! Czemu?
Ja sobie robię parkura. <laughs> Kriks, przeszedłeś obok mnie. A ja w tym domku byłem. Tylko że ja sobie teraz skoczę na parkurze.
Gdzie ty jesteś?
No po co ci to wiedzieć?
Weź!
No zabijesz mnie.
Podpowiedź! No podpowiedź!
Ja jestem drewnem.
Taka mi podpowiedź, to wiesz. Kurde, bo musieli tamci wyjść. Mm, obrażam się na ciebie.
<laughs>
Mm, musieli wyjść z areny. Musieli, musieli.
A no wyszłem.
Patrzcie, jak wygląda okejek.
O, ukrywający wygrali, dlatego wyszedłem.
No bo mnie, wy, bo mnie dało ten.
E, to chodź na mróz.
Mróz? Dobra.
E, co to jest?
To jest, to jest chyba może dla V I P-ów?
Aha. Nie mogę.
Ja też nie mogę.
Chodź na NASA. NASA.
NASA?
NASA, NASA. W Agario była ta NASA. Taka.
No właśnie, można nagrać. <clears throat>
Nie, lepszy był I M. I tryb crazy, na którym przegrywasz, bo on jest zbyt crazy.
Dawaj, na, napisz na czacie, nagrywamy. Wbijajcie na NASA.
Nagrywam. <laughs> Nie będą wiedzieli, o kogo chodzi.
Nagrywam, wbijać na NASA. No dobra, szybko.
No tylko pięć na dwunastu.
Nikt nie zdążył.
No nie.
Co?
Ty, jestem szelfem.
Czekaj! Zatrzymaj się, zatrzymaj się. O, cześć.
No, dobra, chodź.
<laughs> Ej, trolujemy ludzi i tak sobie obok nich biegamy? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź.
No.
No. Okej.
To jest problem, ja jestem bookshelfem. <laughs>
Okay. <laughs> A ja...
Patrz. Extra Kim, extra ant, extra kryp, extra, extra off.
Gdzie ty jesteś? O, szukający jest obok mnie.
Ej, ej, szybko.
<laughs> Szukający obok mnie!
To spierniczaj.
<laughs>
Lululu. A ja sobie obok niego lecę. Ale...
Chodź, chodź, siema, okejek.
Ale to jaja są z nich. Ja przez całą rękę.
Ja go co, co chwilę go tak uderzam.
Dzień dobry. Wow, ale oberwałem. O, idź ode mnie.
Czekaj, pomogę ci, pomogę ci! La, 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 la. O Boże!
Lol. Ja nie wiem, za kim się ganiać. No.
No nie! Nie zdążyłem uciec!
Ja jedyny zostałem.
O, będzie...
O nie, kurde, i tak nas musi ganiać. Ale zrobiłem skilla. Nie!
Bookshelf! Bookshelf!
Nie!
<laughs> Ty chamie! Ty bzyku!
Tu, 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 tu. Nie! Krik, strzał ty mnie!
<laughs>
Więcej pół serca.
Zabić okejka! Zabić okejka! Zabić okejka! No nie! Nie!
O, tak muszę przez całą arenę biegać. Weź mnie zostaw.
<laughs> Ej, czemu? Gdzie ty byłeś?
Ty, miałem laga.
Ja też!
O, dzień dobry.
No, no.
Wiesz co, to mi sprawia przyjemność i to wielką.
<laughs> Cicho! Bo mnie denerwuje.
Nie, nie, nie.
No, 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 no!
Oj, oj.
No nie, no nie wierzę! Nie mogę go złapać!
To jest śmieszne. Tak, wy sobie tak mnie gonicie. Oj, oj. O nie, nie, nie.
<laughs> Bij go! No nie wierzę!
Boże.
No nie wierzę! Po prostu nie wierzę! <laughs> Nie, nie!
Ja tak sobie biegam, biegam na luzaku.
<laughs> Nie wiem!
Biegam i drugą stronę.
No nie wiem! O lag, o lag, lag!
To, ale wy mieliście laga.
U, u ciebie ja, u ciebie ja i on miałem laga. O!
Wow!
No, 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 no!
Wow! No.
No nie wierzę!
Wow!
Ile ci H P zostało?
Ja mam pełne!
Jak to masz pełne?
To się regeneruje. Tak szybciutko strasznie. A co?
Ej no, dostajesz... Ej no!
Trzeba umieć.
No nie, no nie. No nie wierzę! Nie wierzę!
I znowu się z wami mijam. O, o. Ale był lag.
No nie wierzę! No nie wierzę! No po prostu nie wierzę! Ej no ludzie! Co to ma być?
Ja nie mam cheatów w ogóle. A wy mnie nie możecie dogonić? No!
No nie! No nie! dwadzieścia sekund!
No!
No nie! Jest!
No nie.
<laughs> Jest, nareszcie.
No jak wy mnie zabiliście?
<laughs> Dogoniliśmy cię.
Dobra, na kuchnię.
Okej.
<laughs> Ej, nie, no to był dobry telefon.
Nie być szukającym, nie być szukającym! Jest, nie jestem szukającym. I idę na parkuję. Ej, okej, czym jesteś?
<laughs> Blokiem żelaza.
Czekaj.
Wow!
Stój, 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 stój! Weź po... Ej, ty na drabince jesteś?
Gdzie ty jesteś? No, wbijam na górę.
No to chodź, chodź. Ej, patrz, za tobą.
A.
Za tobą jestem, widzisz?
A.
Chodź. Chodź za mną! Patrz. Patrz teraz. No kurde. <laughs> No nie! <laughs> Czekajcie, czekajcie ludzie, już chwilę. O, dobra.
Mhm.
<laughs> Chodź na ten kran. <laughs> To jest K P M. <laughs>
Mm. Co to, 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 to jest?
Nie wiem. Okej.
Kurde, spadłem.
Kordełem? Okej. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu.
No. Lol.
Okej, chodź. Widzisz?
O!
Ej, uważaj! Widzisz to? <laughs>
Nic nie zabrało na szczęście.
Chodź, chodź, chodź.
Ty tutaj gości się chyba kampi.
Co? No i co? No, co? No, ej!
<laughs>
No stój, żeż ty! No.
Jaki?
No stój teraz! No, czemu mnie cofa z niego? <laughs>
<laughs>
Idę zobaczyć, czy szukający nie idzie.
Ej, chodź na to dolne.
Dobra.
Tutaj na dół. Iu. O, o, za bardzo spadłem, wiesz?
Ale nie.
<laughs> No, aż ty. Ej, chodź tutaj sobie polatamy.
<laughs> Okej.
Będzie takie trollowanie.
Czekaj, napiszę. Czekaj, napiszę mu. Na...
Troll. <laughs> Roxy, Roxy, Roxy. Ty patrz, drabinka. Ej, idziesz?
Cicho, cicho.
Wow. <laughs> Latam sobie po talerzu.
<laughs>
No i ja jest, jestem na stole.
A, a ty tam szedłeś na górę?
O. Jestem No.
Ale się będą zaraz wkurzali.
O!
Ej, wracam na spawna sobie.
Gdzie?
Nic mi nie zrobią.
Nie, czekaj, czekaj. Czekaj, idę do ciebie.
<laughs> Wróciłem tam, gdzie byłem. Tyle powiem.
O, talerze.
Powiem. <laughs>
<laughs> Okej.
Cześć.
Ui, bum. Ciekawe, gdzie jest szukający.
Nie wiem. A raczej szukają... No, ci, co szukają po prostu.
Bo ja nie, jakoś tak nie widzę ich. Nie? Latamy sobie tak po całej mapie.
To się, to się stało.
Co?
Chyba zostawili komputery tak se le, siedzą, nie? I takie, a niech se wygrają. Ty liście zapierniczają. Tylko dlaczego szare?
Hm. Tu ich nie ma. Ja sobie ich poszukam. Ty, to jest, to jest chyba na odwrót. Szukają, y, ten, chowający się szukają tych. Nie?
U.
Aj! Ile?
A liście sobie tam latają. To jest życie. Takie obloczka.
<laughs> Uuu, nie, nie, nie wiedziałam, że tu można wejść. Hmm, ciekawe.
Wiesz co? A ja znam fajne miejsce, do którego można doskoczyć tylko umie- umiejętnościami.
Ale to fajny parkour. No ja też jestem właśnie.
I
Co?
za takie fajne miejsce.
Ja też.
A, tam gdzie byliśmy? Chodzi.
O! Ty! Ja widzę wszystko teraz z góry! Ej, pamiętasz, gdzie uprawialiśmy ten parkour tam? Gdzie wchodziliśmy na tą? To chodź no tam.
Nie pamiętam, jak tam się wchodzi.
No to...
U, a tu!
A gdzie jest to? No wiesz tam.
Uuu.
Wygraliśmy, jej! Chodź jeszcze raz. Na ten, gdzie to jest? A tutaj, kuchnia, chodź.
Nie, już koniec.
No chodź na, na ten, na kuchnię.
Nie, weź już koniec nagrania.
No dobra, no to to by było na tyle.
To był pierwszy odcinek.
Czekajcie. Tak. O, by, by, by. Dobra. Chodź na lobby.
Lobby?
No, lobby. Wow. Pożegnamy się ładnie.
Ja nie mogę wyjść, czekaj. Muszę wejść z takiego...
No to... No chodź.
No chodź.
Panie, gdzie pan? Wyszedłem do głównego lobby, gdzie się wybiera tryby.
No chodź, no jesteś? Ej, okej, przy tobą.
No to się wybiera tryby. Ja się będzie do logowania jestem.
No, no też jestem. Włącz sobie, żebyś miał ludzi.
Co, żebym miał?
Żebyś miał ten, żebyś widział ludzi.
A, bo nie wszystkich miałem tych odkrytych. Ej, to chodź.
Gdzie jesteś?
O tu tak fajnie. Się odwróć. Krix, tu, za tobą. I tak się odwróć.
A, tu.
I F pięć. Wciśnij F jeden, żeby ci znikło.
Okej.
I walnij rączką, żebyś stał prosto.
No dobra. No to to był pierwszy odcinek z Minecrafta. Na serwerze Trollcraft z Hide and Seeka. Bo już... Gdzie ty jesteś?
Było F pięć?
Co? O!
Ej, dałeś F pięć?
No dałem, dałem. No dobra, no to co?
Bez to, to powinieneś to widzieć, że ja spadłem.
No <laughs> widziałem. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Okej, teraz ty się żegnasz.
O kurna. <laughs> Dobra.
Okej, jak?
Koniec?
No żegnaj się.
Elo!
Dobra, no to cześć.